Hej, tak obiecałam, tak jestem we food hall. Przychodzę Was food haul z Lidla, dawno nie było, a właśnie mówiłam, że może nagram, więc nagrywam. Standardowo nie przejmujmy się, gary w zlewie są. Ale tradycji musi stać się zadość. I zaczynamy zrobić nawet duże zakupy, bo nam się wszystko prawie pokończyło. Dobra. Płatki higieniczne dla mnie. Koperek. W końcu już jest koperek, ale powiem, że nie pachnie tak. Polski w ogóle nie czuję, żeby pachniał. Później sobie wzięłam dwa razy wafle ryżowe, jedne z polewą jogurtową, a drugie z czekoladą mleczną. Tutaj takie bułeczki do piekarnika z ziarenkami, ja je bardzo lubię. Tutaj wzięłam coś takiego w Lidlu, zobaczyłam, nie było tego wcześniej. To jest taka lemoniada, limonka z cytryną, więc może być dobra. To jest nawet lekki miąższ pływa. No zobaczymy. Dobra, następnie wzięliśmy polędwicę. Lubię polędwicę sobie zjeść od czasu do czasu. A wzięliśmy ją dlatego, że właśnie jutro na obiad będziemy robić sobie ziemniaczki z polędwicą w sosie koperkowym i do tego buraczki. Żeberka też wzięliśmy, bo rzadko są w ogóle tutaj żeberka. Jak już były, to wzięliśmy. Będzie na jakiś obiadek. Następnie sól, bo też już się kończy. Ostatnio nasze takie must have, Kuba zawsze bierze kabanosy i swoją drogą, ciekawostka, są to polskie kabanosy wyprodukowane w Polsce i to są te Tarczyński. Więc wzięliśmy. O nie wiem, to kitka. O moja. Coś krzywo chyba ją mam. Przed chwilą zrobiłam na szybko, żeby jak najszybciej to nagrać. Kuba usypia Amelię. A ja idę nagrać ten szybko ten food haul, bo już jestem taka głodna, że muszę zrobić za chwilę coś do jedzenia, a dzisiaj na obiad będziemy mieć, to Wam pokażę, jak będziemy przy tym. Tu wzięłam takie jedno mleko tłuste, to chyba 3,8, tak? Ono ma 3,8? Gdzie to pisze? Tak, 3,8 tłuszczu. Ale chcę, wiecie co? Spróbować z tym mlekiem wypić sobie kawę z ekspresu, czy jak będzie smakować, będzie jakaś różnica, czy nie, więc mówię, ok, pierwszy raz w ogóle mogę takie mleko kupić, bo jeszcze nie mieliśmy takiego mleka tutaj w ekspresie. Olej, bo też się kończy, tak jak mówię, wszystko się kończy i tutaj wzięliśmy razy 3 zwykłe mleka 3,5, myślałam, że Kuba wziął 1,5, jedno, znaczy drugie i trzecie mleko. Tutaj takie zwykłe białe bułeczki do piekarnika, te co akurat lubi Kuba, więc wziął sobie jedną pastę. Następnie mamy frytki. Właśnie swoją drogą to one dzisiaj będą na obiad, ale co do tego to To jeszcze nie ma. I torba spadła. Przeważyło coś tutaj. Ziemniaczki. Szkoda, że nie ma młodych, ale w Polsce jeszcze trochę w Polsce sobie spróbuję młode ziemniaki. Nie mogę się doczekać młodych ziemniaków z koperkiem młodej kapusty, bobu, fasolki szparagowej żółtej i truskawek. Chociaż tutaj te niemieckie truskawki też są dobre. Kupiliśmy, bo nie po to się mówi, że się jedzie w sumie do pracy do Niemiec na truskawki, więc tutaj mają dobre truskawki te niemieckie. I bananki. Okej, idę po drugą siatę, jedna siata skończona i poszło mi to szybko. Dobra, i tak jak mówiłam, truskaweczki. I one pachną ładnie, pachną typowo takimi truskaweczkami, nawet jak polskie. To tu jedna zgnięta, nie. Wzięliśmy sobie takie chipsy o smaku Pizza Hut. Jeszcze nie jedliśmy takich. Więc akurat były, to wzięliśmy sobie paczkę. Czyli ja ich nie będę jadła, spróbuję jedną. A tak to Kuba je będzie jadł. O! Rurka wyleciała. Tutaj z takich ciekawszych rzeczy, co sobie kupiłam, to bubble tea, nie, coś, wiecie, ten taki napój z tymi kuleczkami. O! Z tymi galaretkami. To jest smak takie owoce leśne, truskawka, jagoda, czy tam borówka. I tutaj mamy słomkę. Taką rurkę wypadła, ale ona tutaj była. I były tak przebrane, właśnie połowa nie miała tych rurek, a druga połowa była przedziurawiona i w ogóle to jest lekko uklejone, że tak powiem, ale jest w całości, więc sobie wzięłam, żeby to wypić sobie. Ja piłam to raz kiedyś, gdzieś sobie kupiłam na takim stoisku i było dobre. A teraz zobaczymy te kupne. Pewnie te kupne nie będzie tak dobre, ale wzięłam. O Jezu, co mi tę głowę ucina. Musiała stać dalej. O, tutaj wzięłam dla mojej chrześnicy, bo tego w Polsce nie ma. A tutaj w Lidlu to jest, więc wzięłam aż razy 3. Ona to uwielbia i to jest, wiecie, taka ta Nutella z takimi paluszkami czy coś. I ona to lubi. Także poleci to dla niej. Ciocia oczywiście pamięta, zawsze coś musi wziąć. A, tutaj takie 3 bułeczki zwykłe do zjedzenia. Tutaj sobie wzięłam jednego croissanta z czekoladą, bo nie było mlecznych, to ja sobie tylko te mleczne jem, bo mam fazę. Przyprawa do kurczaka. Jej chyba w ogóle nie jadłam nigdy. Zawsze sobie z Polski przywoziłam, ale już nam się wszystko kończy. Więc stwierdziłam, że wezmę tą i spróbujemy, jaka ona będzie. Czy ona będzie dobra, czy nie. Bo tu w ogóle mają mały wybór tych przypraw w Niemczech. O. Więc wzięłam coś takiego.
Jogurt Maltesersy, jeszcze gdzieś jest drugi i pomału mi się kończy miejsce. Tutaj sobie Kuba wziął jabłeczniki, on je uwielbia, tylko już się spłaszczyły trochę. Jogurciki tutaj sobie wziął Kuba morelkowy, czy tam brzoskwiniowy i truskawkowy. Więc dwa jogurty takie dla niego, a dla mnie jeszcze jeden ten Maltesersy. Następnie miały być jogurty greckie, ale Kuba wziął jogurty naturalne, więc mówię ok, mogą być, dawno nie jadłam, aczkolwiek wydaje mi się, że naturalne są bardziej wodnite i bardziej kwaśne niż te greckie, przez to ja wolę greckie. Awokado, co prawda bardzo twarde, więc musi nam dojrzeć sporo. Wzięliśmy jedno. Serek mascarpone do truskawek. Uwielbiam serek mascarpone z truskawkami. Kiedyś wolałam z malinami, a teraz tak aktualnie z truskawkami. Tutaj wzięliśmy pomidora i słuchajcie, tutaj to jest polski pomidorek. One są drogie w Niemczech, więc wzięliśmy jeden. Jeden, ale taki duży jest, więc stwierdziliśmy, że jeden, bo żebyśmy to zdążyli też wszystko zjeść. Jeszcze jedna paczuszka kabanosów. O, i to co dzisiaj na obiad. Patrzcie, co zaszaleliśmy. Kupiliśmy sobie takie prawdziwe steki do smażenia, już przyprawione. Ja chyba nawet nie kupowałam, nie jadłam takiego steka, że robiłam. Więc mówię, dobra, zaszalejmy, bo nie wiedzieliśmy, co chcemy do tych frytek. Ja miałam ochotę na frytki dzisiaj na obiad, a nie wiedzieliśmy co. Mówię ryba. Kuba nie chciał ryby. Nuggetsy. Te nuggetsy są niedobre. Tutaj bym mogła zrobić swoje, ale ostatnio robiłam w takiej przyprawie, takiej, wiecie, panierce chrupiącej już jej nie mam i mówię, no takie zwykłe to nie. I ten. I tak patrzyliśmy z czym, z Kubą i tak ze schabowym, on nie chce. Mówię, dobra, mieliśmy wziąć takie do burgerów, takie te okrągłe. Ale zobaczyliśmy te i one się w sumie różniły tylko chyba 50 centów w różnicy. Mówię, dobra, zaszalejmy, kupmy sobie takie, spróbujemy takie. O, dwa razy boczek do smażenia. Takie kanapeczki ostatnio uwielbiam robić. Jak zrobię to we vlogu, Wam pokażę. Awokado, na to jajeczko sadzone, boczuś na patelce podsmażone i właśnie pomidorek, pychotka, takie kanapki. Okej, i tutaj mamy tak, już na drogę sobie wzięliśmy Red Bull. Ja oczywiście Red Bull bez cukru, a Kuba jakiś taki niebieski, w sumie ja mu wybrałam, ale stwierdził, że może być. Okej, i ostatnia rzecz.
To cytrynki, do wody z cytryną. Teraz biegam dosyć sporo i zawsze sobie wolę zrobić taką do biegania na bieżnię kubę wody z cytryną i smakuje to lepiej. No i co? I to całe moje zakupy, moje, nasze. Jeszcze dzisiaj pojedziemy do Rossmanna. Może zacznę nagrywać vloga takiego z całego tygodnia, z, nie wiem, z przygotowań do urlopu, może pakowanie jakieś tam ten, zobaczymy. Może w sumie zacznę. A teraz chowam to szybko i biorę się za obiad, bo jestem już tak głodna, że nie wytrzymam. Dobrze, że to już szybki jest obiad, bo mięso mam przyprawione, tylko rechu ciachu na patelnię, frytki tutaj w airfryera i się robi. I mamy do tego sos czosnkowy. Patrzcie w ogóle, pokażę Wam dwa, albo nawet trzy i kończę. Tu mamy taki dobry sos czosnek spicy. On jest taki pomarańczowy i on jest dobry. On się kończy, więc Kuba bo jest troszeczkę ostry, ale jest dobry. Ok. Drugi, mój ulubiony z Polski, to jest ten sos czosnkowy z Winiar. Przepyszny, uwielbiam go, najlepszy dla mnie jest. A teraz kupiłam taki na dziale, w EDC były takie sosy jakby nie polskie, taki dział. I znalazłam taki sos kebab czosnkowy. I też jest bardzo dobry. Coś takiego, czekajcie. O, polecam. Co prawda nie do kebaba, my nie jemy do kebaba, bo jeszcze nie robiłam, ale do frytek. Okej, nie przedłużam. Papa i okej, może zacznę nagrywać tego vlogasa.